W ostatnim face to face, który poprzedza galę Fame MMA 10. Ja w tej marynarce dość dobrze się prezentuję. Chociaż ty pewnie zaraz będziesz się śmiał, że jestem ty po prostu grubasem, ale ty jesteś kurwa reklamówką.
No jesteś. Chłopie, ty nawet nie, ty nie dopniesz nawet tego guzika, nawet nie masz, nie?
Dopnę guzik. Dobra, a ty jesteś billboardem, ty jesteś billboardem reklamowym serwerów Metin, kurwa, stary.
Ja pierdolę koszulę z promocji. To jest Tibia, chłopie, z Wardęgą tam będę grał.
Okej, Teastria.
16 od razu po walce.
<laughs> W wywiadzie dla Koloseum mówisz, że gdy wygrasz tą sztabkę złota, to postawisz ją między pucharami. Dodatkowo w tej wypowiedzi zawarłeś, że nie masz ciężkiej sytuacji finansowej, bo przestałeś grać w kasynie. Jak często bywałeś w kasynie i ile zostawiłeś tam pieniędzy? Generalnie pytanie brzmi tak, ile przypierdoliłeś? O, może w ten sposób.
Nie wiem, łącznie z pół miliona, ale raczej mam to już za sobą, tak mi się przynajmniej wydaje.
Kasjo, jak i wiele ludzi, którzy są z jego publiki, mówili, że się go obsrałeś. Odnieś się proszę do tych słów.
No. What makes people think I'm scared of him?
Co sprawia, że ludzie myślą, że się go boję?
I've been to Poland, I think this is my 7th or 8th time already.
Nie pierwszy raz jestem w Polsce. Siódmy czy ósmy raz, Gamrot i wielu innych.
Gamrot and Boris and Josek, Artur Sawiński, Don Kasjo, or Kasia.
Don Kasjo jest kolejny w szeregu.
Been to Brazil 2 times.
Byłem dwa razy w Brazylii.
For me, it's just another fight. I'm ready for war.
Normalna sprawa. Jestem gotów na wojnę.
Wielu ludzi w komentarzach pod konferencją na tym live czacie i też na wykopie mówiło, że nie byłeś już tak pewny siebie jak na pierwszej konferencji. Stąd wynika też, że wielu ludzi uznało, że po pierwsze Kasjo zrobił wagę, był bardziej spokojny, wyważony na tej drugiej konfie i to sprawiło, że straciłeś pewność siebie i przysłowiowo się go obsrałeś.
It's a bonus if he missed weight. It's an extra bonus for me because I've been used to giving people my 30%.
A to taki bonus dla mnie.
You know, if he missed weight, 30%'s coming to me.
Bo jestem przyzwyczajony pokazywać 30%.
But yeah, obviously he's made weight, so I got to take my hat off to him.
30% tyle daje po sobie poznać.
He's made weight.
Więc cóż, jeśli tak sobie pomyślę, no to świetnie,
Congratulations. Come on, congratulations.
Dziękuję.
gratulacje, gratulacje, dawaj.
Yeah, well done.
Dziękuję.
Congratulations.
Brawo, brawo.
No.
Would have been Neiman, but Neiman did shat his pants, you know.
Jego odpowiednikiem mógłby być Najman, ale ten się przestraszył.
Neiman bluffed it. He was scared. Neiman was scared of him, you know, because Neiman came out, bang, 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 bang.
Przestraszył się, bo przyszedł Najman, podszedł do niego, Najman bang, bang, bang i Kasjo nie wiedział, co zrobić.
Kasjo's just pressure, pressure. And Neiman didn't know what to do. He panicked, but not when you fight me.
I tylko się zasłaniał, spanikował i po prostu uciekał jak dzieciak.
I've been around the corner too many times, around the block, so we'll see.
Ja uciekałem?
Zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> To Najman uciekał, to coś ci się pojebało albo źle oglądałeś.
We'll see. Yeah, he was, yeah. Neiman, right, he's scared, yeah. I said that, he was
No, to albo
Tak.
scared.
tłumacz tu źle tłumaczy,
Najman?
Neiman was scared, but am I scared?
albo ty coś pojebałeś.
Am I scared?
Najman?
Am I scared?
Najman, owszem, owszem. A czy ja się boję?
Am I scared? Do you see that I'm scared?
No ty się boisz.
What makes you think I'm scared?
Widzisz, żebym się bał? Dlaczego myślisz,
Tak, widzę.
Why? What makes you explain?
że się boję?
Bo widzę to w twoich oczach.
Myślisz, że się boję?
Explain.
Wytłumacz mi.
Widzę to w twoich oczach, że nie wytrzymujesz presji.
<laughs> I can look anywhere. I can look anywhere.
Mogę sobie patrzeć, gdzie mi się podoba.
<laughs> Pressure.
Teraz nie będziesz miał już wymówki, że ktoś jest cięższy od ciebie, jesteś zawodowcem, to na tobie leży presja.
You, whenever you got your ass whipped by that guy from Kazakhstan, you know.
Pamiętasz, jak sprał ci tyłek ten gość z Kazachstanu?
You shat your pants. You left the boxing. He threw you to the side. You never came back
Oczywiście, że pamiętam.
Pamiętasz to?
after that.
Ciebie by znokautował w dwie rundy.
No, no, no.
A mnie nie znokautował.
No, no, no.
Nie, nie, nie.
No, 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 no. No, no chance.
Bez szans.
Ciebie by znokautował.
He never knocked out many guys, this guy, you know.
Bardzo szybko, ciutko by cię
Nie, bez szans na coś takiego.
How many guys have you knocked out?
znokautował.
How many guys have you knocked out?
A ilu gości ty znokautowałeś?
Sporo.
How many guys have you knocked out?
Sporo.
Ilu znokautowałeś?
Nah, not what I heard.
Większość walk
<laughs> Not what
Nie, nie
kończyłem przed czasem.
I heard.
to słyszałem.
Not what I heard.
Słyszałem coś całkiem innego.
You must be fighting bums.
No to zobaczysz.
<laughs> I fight world-class fighters.
Zobaczysz w sobotę.
World-class fighters.
Ja walczę z zawodnikami wysokiej klasy.
<laughs> I will see. Yeah, we will. Yeah. We will.
Do tego jestem przyzwyczajony. Zobaczysz.
No to teraz zobaczysz, co to jest klasa Don Kasjo.
Yeah, we will see.
Króla.
<laughs> Bro, what did I see you fighting against Adrian Polak?
Stary, z kim ty?
You did nothing. Man, you fought a guy who trained for 2 months.
Jakie ty masz doświadczenie? Ty jesteś nikim.
Come on.
Ty trenujesz.
You have experience in boxing. You know this. All right?
Ten gość, którego pokonałeś, trenował przez 2 miesiące.
This guy trained for 2 months. You've been training boxing for what, 7 years?
Ty trenujesz boks od 7 lat, prawda?
And the fight goes the distance. Come on.
No i co?
And you were like 30 kilos heavier
Co? Daj
Trenowałem 5
than him.
spokój.
lat temu, 5 lat.
You were 30 kilos heavier.
Bol.
30
Jesteś
A teraz, a ty
kilos.
30
Well, 5
20.
kilo
years. 5 years, okay.
No jak, od ciebie w ogóle nie jestem
cieńszy od niego.
Yeah, 5 years, but you were 30 kilos.
cięższy. Jestem w twojej wadze i ciebie zleję.
Jesteś 30 kilo cięższy od niego.
30 kilos heavier than Adrian Polak, and you barely got by him.
Od Polaka.
And Dean Ambrose, David Ambrose, you know, kickboxing.
Ambro?
You didn't want to fight
Potem Rataj, potem
Kickboxing.
me kickboxing.
Najman. Wszyscy.
You didn't want to fight me
Chcieli
Nie chcesz
kickboxing because your little chicken
cięższych, chcieli
walczyć z nogami, nie
legs.
cięższych.
chcesz kickboxingu.
Miałem cięższych, miałem lżejszych, teraz mam równego i to gościa z UFC i go rozpierdolę.
Yeah, Marcin.
I zamkną mordy wszyscy.
Yeah, Marcin was scared.
I ty również zamkniesz mordę, bo ja tobie zamknę mordę w sobotę.
Yeah, Neiman's a bum. Neiman's a bum.
<laughs> No.
Yeah, everybody know Neiman's a bum.
No i ty też będziesz bum.
He lost the Taxi Slotty already in his last fight.
Najman
He's a bum, Neiman, you know, but not me.
jest słaby.
I'm not a bum.
O, on jest cieniasem.
You know this is a tough fight. That's why you had to make the weight.
Ja cieniasem nie jestem i to ci pokażę.
You know this is a tough, tough fight, so don't lie.
Zobaczysz.
<laughs> Dobra.
Yeah, you do. You do.
Zobaczysz, jak dostaniesz w pierdol.
You know this is a tough fight.
<laughs> Jak zobaczysz, jak dostaniesz w pierdol.
Kto wygra tę walkę i dlaczego?
Słuchaj, ja jestem za Normanem, tak? Ja jestem za Normanem, że wygra tą walkę. Ale no mówię, Kasjusz tak samo odrzucił kurwa rdzę. Zobaczymy, mocno się przygotowuje. Dopiero dzisiaj zobaczyłem, że ta walka jest po 5 minut, 5 rund po 3 minuty. Mocno się przygotowuję, w szoku jestem, że zrzucił tą wagę, bo widziałem w Warsaw Shore, że cały czas gdzieś tam kurwa podpijał ten preparat i tak dalej. No zobaczymy, ale ja jestem za Normanem. Ja jestem za Normanem, wiadomo z jakich przyczyn. Mam nadzieję, że po prostu go nauczy po prostu szacunku przede wszystkim do innych zawodników, bo nie ma za grosz szacunku. I takie jest moje zdanie na dzień dzisiejszy.
Alan, do ciebie w sumie miałbym jeszcze taki bonus question. Mianowicie, ty chcesz walki z Kasjuszem w dyscyplinie Kasjo, bo Kasjo generalnie do MMA nie zapatruje się, żeby przechodził.
Tak. Wiem, że nie pójdzie, wiem, że nie pójdzie. On już się szczyci tym boksem. Dla innych jest boks jest zajebistym widowiskiem, dla mnie jest po prostu nudnym nudnym widowiskiem, każdy ma inne zdanie na ten temat. Moje zdanie takie na ten temat po prostu, że jest nudny, ludzie chcą widowiska po prostu, a moim zdaniem widowiskowe jest jak najbardziej widowiskowym sportem jest K1 kickboxing, bo tam się cały czas coś dzieje, cały czas jest wymiana, ale to jest, mówię, to jest moje zdanie. Każdy ma prawo do swojej wypowiedzi. Dla typowych laików, czyli którzy się nie znają, może na parterze tak samo jest nudny jest MMA. Ale mówię, fajnie wyglądają nokauty w MMA oczywiście, ale mówię, no dla każdego, kurwa, no każdemu nie podpasujesz, tak, jak to się mówi.
Powiedz mi, czy inaczej, Kasjo, powiedz mi, czy Alan stanowiłby dla ciebie jakiekolwiek zagrożenie w boksie?
Żadny.
A Kasjo dla ciebie Alan?
Jeszcze raz?
Czy Kasjo stanowiłby dla ciebie jakieś zagrożenie w boksie?
No na pewno bym stanowił, tak, no, ale powiem, że na pewno bym się też bardzo dobrze przygotował do tej walki, więc na pewno moje przygotowania skupiłyby się tylko na boksie. Tak jak teraz mam walkę, z Pająkiem, skupiłem się mocno na zapasach i na parterze. Tak więc jeżeli miałbym z nim walkę, na pewno mocno by moje treningi poszłyby w kierunku bokserskim.
Amadeusz Ferrari czy Don Kasjo? Kto byłby dla ciebie takim większym smakołykiem na obecny moment?
Na obecny moment ten kurwa Farmadeusz Ferrari, więc za to, co on gada, kurwa, kondon jeden, to po prostu mnie krew zalewa, nie? A wiem, że nie przejdę obojętnie, jeżeli go spotkam gdzieś w hotelu, kurwa, jutro albo w piątek.
Norman chciałby zawalczyć z Popkiem. Co ty sądzisz o Popku? I czy Norman miałby szansę z Popkiem?
Nie wiem. Zależy, jak Popek by się przygotował. Z tego co wiem, to czasem mam kontakt z Popkiem, to tutaj <laughs> mówi, że się przygotowuje, a też baluje. Podobnie jak ja, a nawet chyba grubiej. No to... Ale wydaje mi się, że tak, że raczej Popek by się przejechał po nim, nie?
What are you crying?
No bo nie musiałem zrzucać wagi.
Dlaczego płaczesz?
Huh?
Czego płaczesz?
Ja w ogóle nie patrzę, chłopie.
You don't have to.
Nie musiałem zrzucać wagi, to nie zrzucałem.
Yeah, you're fighting easy fights. You're fighting easy fights, man.
Teraz zrzuciłem i wydałeś na siebie wyrok śmierci, chłopie.
You fight easy fights.
Jak zrobiłem wagę, to jesteś zabity.
Easy fights.
W
Easy fights.
Krótka piłka,
sobotę jesteś zabity.
Death sentence.
Króciutka piłka
krótka piłka, krótka
<laughs> Dude,
właśnie będzie z tobą.
piłka.
Będzie króciutka piłka z tobą.
if we do anything right now, I'm fucking you up.
To już ci mówię.
There's nothing you can do about it.
To już ci mówię, kurwa.
Single leg takedowns and smash.
Nawet wchodzę w twój komfort, czyli w półdystans i cię
Raz, dwa, trzy i jesteś rozwalony.
Smash. I smash you.
zniszczę, kurwa, tam.
Rozwalony, rozjechany.
Zniszczę cię tam.
I come here to smash you.
<laughs>
Rozjechany,
<laughs> Easy money.
Kurwa, cię zabiję tam.
przyjechałem cię zetrzeć na proch.
Easy money. You'll kill me.
Łatwe pieniądze.
Come on.
<laughs> Come on,
Ty mnie zabijesz?
Come on.
No to dawaj.
come on.
You
Nie, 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 no,
No
kill me.
no, no, no.
to dawaj, chodź.
No chance, dude.
Poczekaj do soboty.
No
Nie
Już nie
Not now.
chance.
masz szans,
wytrzymujesz. Nie
What?
chłopak.
One smack, one smack.
wytrzymujesz, no.
<laughs> That's all you got.
<laughs> Nie wytrzymujesz presji, chłopie.
That's all you got. I got everything.
Daj spokój.
Presji nie wytrzymujesz.
I got judo.
Nie sięgniesz mnie.
I got wrestling.
No, no.
I got everything.
Mam wrestling, mam judo, mam wszystko.
You're very... <laughs> Where did you box?
No, masz wrestling i judo. No dokładnie, to nawet
Gdzie ty w ogóle boksowałeś?
Where did you box for Poland?
wracając do Popka, chłopie.
Gdzie ty w ogóle boksowałeś dla Polski?
Popek też jest ogarnięty w parterze i tam przewaga masy by cię kurwa zmiażdżył.
To nie umieją stójki?
My teammates.
Nie umieją stójki?
Answer my question.
Niech pokażą, kurwa,
Yeah.
Czy twoi koledzy z drużyny chcą powalczyć z
żulowi.
Who's got? Oh, I'll show you.
moimi?
You'll see one on Saturday night. You'll see one on Saturday
Macie ochotę?
Zapraszam.
night. No problem.
Team Króla
Zobaczysz w sobotę.
<laughs> What, 1-1-0 loss?
niepokonany, kurwa. Pamiętaj.
Come on. Come on.
Pamiętaj, kurwa. Team Króla
1-0,
1-1-0 loss.
wszystkie pasy ściągnie.
1-1-0.
Team Pussy, you know. Team Pussy.
Team Putang.
Twój team.
What?
Team Cipa.
Tak, z Sidem. Z Sidem, no.
My team's what?
Z Sidem se, kurwa, obciągacie.
My team. I'm not with Krycha.
Fiuty.
I'm not Team
Ja
Okej.
Krycha. I'm not Team Krycha.
nie jestem Team Krycha.
Ty jesteś Team Krycha.
No, no,
Nie jestem Team
Ty jesteś
no, no. I'm not Team
Krycha, nie.
Team Krycha.
Krycha.
Nie, nie, nie.
A.
Odnośnie Krystiana,
No, no, no.
Wcale nie.
to mamy go właśnie na linii. Powiedzieć, dlaczego Norman?
Mądrze, kurwa. Sid mądrze, kurwa.
Zamknij pizdę, Kasza.
Sid mądrze, kurwa. To już żart dobry.
Słuchaj, ja się sugeruję tylko i wyłącznie, mało kto wie o tych pojedynkach, które on przegrał, ja sobie to przeanalizowałem, obejrzałem całą walkę z Sobierajskim, gdzie go wypunktował, obejrzałem walkę z Sową, czyli Kasprzakiem, poznaniakiem, bokserem, który niejednokrotnie go pokonał. Rozmawiałem z chłopakami, którzy mieli okazję z nim się mierzyć, miał ksywę Spadochron. Także prześledziłem wszystko i to jest wszystko nadmuchane. On jest stworzony przez was do robienia sprzedaży. Tak naprawdę zweryfikuję to się wszystko w sobotę i każdy przejrzy na oczy tak naprawdę, jakie on ma swoje umiejętności.
A ty byłeś zbyt głupi, żeby z siebie stworzyć coś. Ale może Dany ci da.
Dlaczego, stary, dlaczego nikt nie przytacza swoich wszystkich porażek, swoich wszystkich walk, jak dostawałeś cymbał, a tak
<laughs> Da szansę.
Halo, halo?
Nie opłacił abonamentu, kurwa.
Które myślę, że też jest pytaniem retorycznym, bo ty masz spinę z Kasjo, ale chciałbym, żebyś odpowiedział inaczej. Mam cię za chłopaka, który jest bardzo szczery i ty mimo wszystko, mimo niechęci do Kasjo, mam nadzieję, że odpowiesz tak, jak ci mówi serce, a nie po prostu...
Raczej jak mi mówi rozum.
Albo no, jak ci sorry.
<laughs> Rozum, wiewiór i rozum, kurwa.
Jak ci mówi rozum.
To żartem zajebał.
Powiedz mi, Max, kto wygra walkę Norman Parke kontra Don Kasjo?
Dobra, to powiem tak, ja sparowałem z Kasjuszem, co prawda w MMA, ale w stójce mimo wszystko się chwilę biliśmy. I w tej stójce on ani razu mnie czysto nie trafił, ani razu. Porównując jego stójkę do chłopaków z treningu ode mnie, większość chłopaków jednak reprezentuje wyższy poziom, z tego zawodowego poziomu, takich zawodowców. A Norman Parke jest gościem, który bił się na światowych galach, jest zawodowcem na światowym poziomie, więc no kurde, no to jest, odpowiedź jest prosta, nie? No Norman Parke, no wiesz, ludzie jakby nie do końca wszyscy to rozumieją, że Norman Parke przychodzi jakby z innego poziomu, tak? Z poziomu światowego. To jest troszkę inaczej, tak? Tak samo jak też Kasjusz tam mówił o walce Normana z Popkiem, że Popek by wygrał, bo ma większą masę. To ten gościu nie ma pojęcia o parterze i się wypowiada. Prawda jest taka, że Norman bez problemu też wygrałby z Popkiem, dlatego że mówię, że to jest po prostu już inny poziom. I to jest lata doświadczenia i to jest inny level po prostu. To nie nasz level, tak powiem.
Masz jakieś tam?
Czyli wiewiór chuja wie, no bo Popek akurat ma pojęcie o MMA, ja może nie mam.
Dobrze, ma pojęcie o MMA, ale...
Dobra, zamknij tą mordę, jak mówiłeś.
Dobra, kurwa, ja mówię teraz.
Zamknij tą mordę, zamilkłeś, to zamknij ryj.
Tak.
Więc Popek ma, wielokrotnie udowodnił, że ma...
Zamknął to ja mogę tobie ryj.
Miałeś szansę, to kurwa prawie cię zadusiłem, gdybym nie miał dużych rękawic.
Tak, kurwa, ty mnie zadusiłeś. Ty, kurwa, duszenia żadnego nie umiesz założyć.
Gdybym nie miał dużych rękawic, to bym cię zadusił, kurwa. No chłopie, tobie założyłem.
Kurwa. Ja bym z tobą wygrał w parterze z zawiązanymi oczami, jedną ręką.
No to ty, kurwa właśnie pokazałeś, jak ci się udało, kurwa. No bo ci pozwoliłem, żebyś sobie usiadł, kurwa.
Siadzie cię miałem. Ty tak pozwoli...
Bo cię chciałem zerżnąć jak szmatę, kurwa.
O, dziękuję! Dziękuję ci, że pozwoliłeś mi zająć dosiad.
Na jeźdźca. Chciałem cię zerżnąć jak szmatę na jeźdźca.
Jesteś, kurwa, wspaniały.
Bo jeszcze naćpanej takiej kurwy jak ty nie ruchałem, więc chciałem cię wyruchać.
Kurwa, ale nie no, serio. Ty, a pozwolisz Normanowi się znokautować? Pozwolisz? Ale fajnie, że mu, kurwa, pozwolisz się znokautować. Naprawdę fajnie.
Bill, because do you need me to look in your eyes to get confirmation?
Bo spojrzałem na twój pas?
Do you? Do you need me to look in your eyes to get confirmation?
Potrzebuję, żebym ci spojrzał prosto w oczy,
Do you need this?
Musiałeś mnie odepchać.
żeby mieć potwierdzenie, tak?
Do you need me to stare right through your eyes?
Musiałeś mnie odepchać.
You fucking scum bastard.
Muszę ci się gapić prosto w twarz?
You
O, ej, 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 ej!
Masz jebańcu.
Ej!
fucking you snob.
No chodź, kurwo jebana. Chodź, no ci kurwo rozjebę łeb.
No chodź. Come
No chodź.
No chodź, pedale.
No co?
on, try it.
Chodź.
Spokojnie, chodź, dawaj.
Śmiej się, śmiej jak rudy gej, kurwo.
Dobra.
Weasel.
No chodź, kurwo.
You fucking weasel.
No i widzisz, znowu nie
Dawaj, dawaj, zasrańcu.
Fucking maggot.
Jebany pedale.
wytrzymał, kurwa, presji.
To chyba nie ma sensu, to chyba nie ma sensu.
Look, look, take that out of here. Take that faggot out of here.
Wyprowadźcie.
Look at him.
I
Zabierzcie tego
Yeah.
odłączcie.
zasrańca.
I'll take that makeup off your face, you bitch.
O, zetrę ci z twarzy ten uśmiech.
Under pressure. <laughs>
I swojej dziewczyny.
Pewnie jak się obciąga, tak?
And her shoes.
To mu malujesz?
Lubisz to?
Let me put your makeup on. There you
Jej buty,
<laughs>
go, mate.
kiecki.
Super, super.
There you go, mate. That's for you, mate.
No, masz. To dla ciebie, stary.
Fajne macie gadżety, kurwa.
Przyniosłem dla ciebie.
Wypierdalaj, kurwo.
<laughs> Oh, nice catch.
It's a
O, dobry
<laughs> Nice
fucking reflex.
chwyt.
catch.
Nieźle.
It's a fucking reflex.
Matrix. Do you see that?
Nieźle, dobry, dobry.
Matrix.
Presji nie wytrzymujesz, kurwa, leszczu.
Jakie masz pytanie?
What are you talking?
Pytań mam sporo, ale najpierw chciałbym zacząć tym, jak macie tłumacza, Norman, rozpierdol tego farmazoniarza, który kłamie na polskim internecie. Dzięki z góry.
Chuj ci w ryj.
Dobra, a pytanie...
<laughs>
Dobra, słuchaj, przygłupie.
Chuj ci w ryj.
Słuchaj, przygłupie.
<laughs> Wszystko! O tak!
Bierzesz sobie przeciwników 20 centymetrów niższych, 20 kilo chudszych i wszyscy w K1, kurwa, chciałbyś tylko kopać, bo w MMA byś dostał bułę i od Normana też dostaniesz tak w pysk, że się złożysz, czaisz?
No, wiem. A kolejny, kurwa, mefedroniarz. Jebie, że to jest boks, a on mówi kopać, tylko chce.
Yeah.
Debil, kurwa, jak coś, to się doucz.
W K1 powiedziałem, jakbyś słuchał. Ale nie, dobra, zadam ci pytanie.
Ja chcę tylko, kurwa, bić pięściami, leszczu jebany.
Mam do ciebie pytanie, słuchaj mnie, zjebie.
Pytanie twoje mam w chuju.
Mam do ciebie pytanie. No, słuchaj mnie.
W chuju mam.
Czemu nazywasz Normana Parke rudym gejem, skoro on jest kurwa brunetem daltonisto pierdolony?
Rudy, nie widzisz?
Już ci od tego fejmu odjebało?
Jaki Dalton, kurwa, jaki Dalton? Ty nie widzisz, że on ma rude włosy?
Już ci od fejmu odjebało, że te 11-latki cię oglądają?
Ale ty masz, kurwa, najebane w głowie, ty.
No, kurwa, 11-latki już ci zamykają oczy, tak?
To jak ci się, kurwa, kolorów nie odróżniasz, to ładnie masz najebane.
No, nie odróżniam kolorów, człowieku, ta, ty się sam kurwa pogrążasz.
No. A jaki ty masz kolor włosów?
Jak z prawkiem?
Jaki masz kolor włosów?
Jak z prawkiem? Policja oddała prawko?
Wiadomo.
Dobra, słuchaj mnie.
Mówiłeś coś jeszcze o klepaniu, że będzie klepał jak Najman, nie?
Chuj ci w ryj! <laughs>
No, ale jesteś śmieszny, no jesteś kurwa śmieszny. Jakbym powiedział do ciebie, że you are confident, to byś powiedział, że nie jesteś konfidentem, debilu jebany.
Lupa tak mówi. Chuj ci w ryj.
Dobra, słuchaj.
Chuj ci w ryj.
No. Mówiłeś coś o klepaniu jak Najman, tylko że szkoda, że jak on cię sprowadził w parter, to praktycznie nic nie potrafiłeś zrobić. Taki z ciebie dobry zawodnik, profesjonalista, co? Jak na to odpowiesz?
No tak.
No.